Dzień dobry, witam Was w filmiku na temat programowania w Scratchu. Uruchomiłam przeglądarkę. W polu adresu wpisujemy adres scratch kropka mit kropka edu i naciskamy klawisz Enter. Strona się wczytała, rozpoczynamy poleceniem stwórz. W dzisiejszej lekcji chciałam pokazać, jak klonować duszki, jak rozpocząć skrypt dla utworzonego klona. Zrobimy sobie projekt pod nazwą Akwarium. Przypomnijcie sobie, jak wybierać tło, dodawać duszki, zmieniać rozmiar, jak układać skrypty, jak zapisać pracę. Program się wczytał. Przyciskiem X zamykamy samouczek i rozpoczynamy od wybrania tła. W prawym dolnym rogu mamy kółeczko, wybierz tło. Projekt nasz rybki w akwarium. Tła mamy podzielone na różne kategorie. Wybieram pod wodą i wybieram pierwsze tło. Kotek nie pasuje nam pod wodą. Naciskam ikonkę kosz. Skasowałam kota. Drugie kółeczko. Wybierz duszka. Szukamy rybki, czyli wybieram kategorię zwierzęta. Mamy rybkę. Ta rybka ma kilka kostiumów i też wykorzystamy to. Dobrze, jest rybka. W tym miejscu zmieniamy rozmiar. Zmniejszę trochę, bo chciałabym kilka takich rybek, kilkanaście nawet. I układamy skrypt, żeby rybka pływała od lewego brzegu do prawego. Z kategorii zdarzenia rozpoczynamy blokiem, kiedy kliknięto zieloną flagę. Chciałabym, żeby rybka obróciła się o jakiś kąt i dalej przesuwała się, ale nie raz, tylko zawsze. Z kategorii kontrola wybieramy blok zawsze, przesuwaj rybkę o dziesięć kroków. Sprawdzamy.
Rybka dopłynęła do prawego brzegu i zatrzymała się. Dodajemy z grupy poleceń dotyczących ruchu polecenie, jeżeli na brzegu odbij się. Rybka pływa do góry nogami, czyli jeszcze polecenie ustaw styl obrotu. Pierwszy mamy gotowy skrypt. Teraz chciałabym, że kiedy nacisnę spację, żeby rybka tworzyła swojego klona. Potrzebujemy taki blok z warunkiem, o, ale nie ten, tylko ten prosty. Jeżeli tu musimy wprowadzić coś jest spełnione, to i tu co ma wykonać. Czyli dopinam ten blok do skryptu. Jeżeli nacisnę spację w kategorii czujniki, mamy polecenie klawisz spacja naciśnięty, wprowadzam to, żeby tworzył się klon. W kategorii kontrola przesuwam na dół polecenia, utwórz klona z siebie. Sprawdzamy, naciskam spację. O właśnie, tworzy się kilka klonów, czyli po utworzeniu klona musimy dodać czekaj chwilkę. Z kategorii kontrola wybieramy polecenie czekaj. Sprawdzamy, jak to działa. Sekundę rybka zatrzymuje się. Nie jest za dobrze. Wprowadzamy krótszy czas, dwie dziesiąte sekundy wprowadzę. Przypominam, że kropka z klawiatury numerycznej nie wpisuje się. Wprowadzamy kropkę tekstową. Sprawdzamy, jak to działa. Myślę, że może być. Teraz chcielibyśmy, żeby nowa rybka też pływała od brzegu do brzegu. Czyli piszemy podobny skrypt dla rybki klona. Rozpoczynamy blokiem z kategorii kontrola, gdy zaczynam jako klon. I piszemy to, co tutaj mamy. Obróć się i przesuwaj się od brzegu do brzegu. Czyli obróć się. Wprowadzę inny kąt, żeby rybki pod różnymi kątami pływały i przesuwały się też z różną szybkością. Czyli dalej mamy blok zawsze, przesuwaj się na przykład o pięć kroków tu wprowadzę, tu wprowadzę sześć. Dobrze, i teraz jeżeli na brzegu dodajemy, to odbij się i ustaw styl obrotu. Sprawdzamy, jak to działa. No dobrze. Jeżeli chcemy zmienić bardziej obrót, jakiś kąt, no to tu osiemnaście wprowadzę. Dobrze. Mamy dwa gotowe skrypty dla jednej rybki. Teraz chciałabym zrobić kopię tej rybki wraz z tymi dwoma skryptami. Ustawiam się na ikonce z rybką, prawy przycisk myszy i wybieram duplikuj. Jeszcze raz, duplikuj i jeszcze raz. Teraz dla każdej rybki ustawimy sobie inny kostium. Zakładka kostiumy i druga rybka ma taki kostium. Trzecia rybka będzie miała taki kostium. Czwarta ten. Teraz, żeby te rybki, naciskam zieloną flagę. A tutaj jeszcze zmienimy kostium. Mamy niebieski. Tego nie mamy. Dobrze. Cztery rybki pływają. Jeżeli nacisnę spację, każda rybka tworzy klona z siebie. Możemy pozmieniać różne szybkości w skryptach, żeby to nie wyglądało tak sztucznie. Czyli na przykład pierwsza rybka sześć, pięć może tak zostać. Druga rybka wprowadzimy pięć, a tu trzy na przykład. Trzecia rybka wprowadzimy cztery, a tu dwa. Czyli sobie dowolnie dobieracie. Czwarta rybka zmienimy na pięć i trzy. Dobrze.
Sprawdzamy, jak to wygląda na pełnym ekranie. Naciskam, spacja, tworzę klony. Mamy gotowe akwarium. Zachęcam Was do rozbudowania projektu. Możecie narysować wodorosty, dodać jakieś zwierzątka morskie. Możecie zrobić tak, że po naciśnięciu klawisza rybki będą rosły albo zmieniały rozmiar i tak dalej. Wracam do edycji. Pora zapisać nasz projekt. Plik. Zapisz na swoim komputerze. Projekt został zapisany do folderu pobrane. Dziękuję. Życzę przyjemnej pracy.